Hej, Zygzak! Gotowy na swój pierwszy duży wyścig w sezonie?
Jasne, że tak. Jestem pełen energii.
A propos pełnego. Jeżeli Lola doleje mi jeszcze paliwa, to chyba hak mi eksploduje. Lepiej ruszajmy! <laughs>
Mówi Darrell z torów Palmowej Mili, gdzie za chwilę rozpocznie się fantastyczny sezon wyścigów o złoty tłok. W ostatnim sezonie pierwsze miejsce, choć w najgorszym stylu, zajął wreszcie wieczny przegrany Marucha. Jego fani byli rozczarowani, nie za to go pokochali. W tym sezonie wszyscy uważnie obserwują Zygzaka McQueena i jestem pewien, że po tym wszystkim, co nam do tej pory zaprezentował, będziemy go gorąco dopingować. Ponieważ pan król odszedł na emeryturę, walka będzie się toczyć pomiędzy Zygzakiem i Maruchą. Marucha nie odda łatwo trofeum, to pewne. Zygzaku McQueen, lepiej miej się na baczności.
Hej, Guido, wszystko gotowe?
Pit stop, szefie! O-o.
Zygzak!
A, cześć, Marucha.
Widziałeś?
Ej, attenzione!
No i? Wielkie rzeczy.
No cóż, pomyślałem, że może chciałbyś dobrze zapamiętać widok. Rozumiesz, co mam na myśli? No wiesz, większość czasu spędzisz w tyle, za mną. Podczas wyścigu. Będziemy się ścigać, ale ja będę przed tobą, a ty za mną. Podczas wyścigu! Kumasz, czy mam ci to jeszcze raz powtórzyć?
<laughs> Jesteś strasznie zakręcony, Marucha. I właśnie to w tobie kocham.
Ej ty, wracaj na miejsce. Przestań wkurzać mojego kierowcę.
Szkoda, że nie będzie szefa twojej ekipy. Nie będzie mógł się opiekować swoim małym chłopcem. O, wybacz.
Ej, o co ci chodzi?
O, to ty znowu. Pa, pa, pa! Pakuj bagażnik, stary, jedziesz do domu. Podobało się? No to jeszcze.
Ty! Nie zgadzam się na to!
Popatrzcie na Zygzaka McQueena. Zdecydowanie udowadnia, że nie jest już nowicjuszem. Nadjeżdża Zygzak McQueen. Spójrzcie, jak pozostali ustępują mu drogi.
Nie smuć się, przegonił cię najlepszy.
Tak jest, on zdecydowanie wie, jak poruszać się po torze.
Ha, no cóż mam powiedzieć, zwycięstwo to moje przeznaczenie.
Hej, popatrzcie, jak ustępują mu drogi. Można by pomyśleć, że mówią proszę i dziękuję.
Haha, kolejni zawodnicy zostają w tyle.
McQueen traci tempo. Hej, popatrzcie, jak ustępują mu drogi. Można by pomyśleć, że mówią proszę i dziękuję.
Nadjeżdża Zygzak McQueen. Spójrzcie, jak pozostali ustępują mu drogi.
Uwielbiam być sobą.
Niesamowite! Wyprzedził kolejnego. Czy coś może zatrzymać Zygzaka? Coś złego dzieje się z McQueenem. Daje się wyprzedzać.
O, jestem szybszy, szybszy.
Przedziera się przez auta. To numer 95. Zygzak McQueen.
Znowu? Na razie.
Zostawia ich w tyle jednego po drugim. Zygzak ma towarzystwo i niestety zostaje w tyle. A oto nadjeżdża Zygzak McQueen, prześlizgując się między samochodami. Zostawia ich w tyle jednego po drugim. Tak jest, on zdecydowanie wie, jak poruszać się po torze. Zygzak McQueen przesuwa się do przodu. Och, co może być lepszego od przewodnictwa w grupie? Zygzak McQueen zdominował tor.
Zobacz to.